Witam. Po trochę dłuższej nieobecności chciałbym, że tak powiem, podsumować pewnego rodzaju materiał, który zacząłem dwa miesiące temu dokładnie, a materiał jest związany z tematyką zastosowania deflektora, deflektora wiszącego nad paleniskiem w takim małym kociołku jak mój, Ogniwo Eko Plus plus szesnaście kilowatów. Czy to ma sens, czy to nie ma sensu? Przez dwa miesiące dokonałem pewnego rodzaju obserwacji, testów na, na kilku jakby rodzajach amatorsko wykonanych deflektorów i może dzisiaj coś na ten temat powiem szerzej, warto czy nie warto. A materiał zacznę od relacji, że tak powiem, z dnia wczorajszego, także proszę się nie zdziwić, że za chwilę będzie trochę zmiana, zmiana chociażby danych, które widać teraz na panelu sterownika, czyli temperatura wczoraj po dwadzieścia cztery godziny temu była trochę niższa, dziewięć stopni bodajże, ale czas mniej więcej jest ten sam. Także zapraszam. Oto patelnia, patelnia, z której za chwilę powstanie deflektor wklęsły. E, rączka zostanie obcięta, w środku przewiercimy otworek i powiesimy to na haku. Patelnia jest nowiutka, kupiona naprawdę za parę złotych, fi dwieście czy dwadzieścia centymetrów albo dwieście milimetrów średnicy po zewnątrz. Patelnia potencjalnie przystosowana do płyty indukcyjnej. No fajna, fajna, świetny prezent byłby pewnie dla żony, ale to kosztuje parę złotych w odpowiednich sklepach i sprawdzimy, jak pomoże mi to spalać mój paskudny, a może nie paskudny, ale bardzo spiekający retopal. Nowy deflektor, pseudodeflektor powiedzmy, zrobiony z małej patelenki. Po prostu przewiercony otwór, nakrętka, podkładka. Podkładka po to, żeby ewentualnie jakby się ten otwór tam nie miał przepalić, to ta podkładka go tam gdzieś pod, powstrzyma. Wysokość do ustalenia, zaraz to będę wieszał. A dlaczego kombinuję dalej z tymi deflektorami? Ponieważ palę retopalem, który jako tako się pali, ale tam z tyłu widać, widać delikatne, one są bardzo kruche, ale delikatne spieki. Niestety bardzo dużo popiołu z tego retopala jest, jest wiosna. Praktycznie dziennie szufladka do podmiany, aż nie wyobrażam sobie tego, co by to było, gdyby to była teraz zima i miałbym tym palić zimą. To pełna kopowiata szuflada popiołu.
e, codziennie. Zaraz to powieszę na swoim haczyku przygotowany. Kociołek omieciony. Zobaczymy, jak to pali i pracuje. Ok, kociołek w tej chwili jest odstawiony, deflektor założony, za chwileczkę go pokażę. Summa summarum o tej porze roku, dwudziestego pierwszego marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ciepełko na dworze. E, no ten retopal fajnie, fajnie pali, że tak powiem, ale na zimę to bym się bał go używać, chociaż i tak będę musiał e, w tym sezonie zimę rozpocząć od tego retopala. E, tak wygląda popiół. Momencik, tylko się spróbuję podświetlić. E, to jest po jednej dobie, tyle jest popiołu. Co prawda idealnie przepalonego. E, jak widać, tych spieków tutaj nie ma, ale takie grud-, grudki są. Jest to wszystko bardzo delikatne, niemniej jednak bardzo dużo tego popiołu jest. Taką szufladę to ja na pieklorzu miałem po dwóch dniach zimą. Ok, ale spróbujmy podglądnąć deflektor, jak wisi. Nowiutka patelenka. E, będę obserwował spaliny, oczywiście czystość kotła, e, i tak dalej. Nie powiem, ten retopal również bardzo mocno pyli. E, kociołek sobie teraz oczyściłem śmiatkiem, wczoraj również to robiłem. No bez sensu po prostu robota, trochę mnie to wkurza, a tego retopala trochę jest. E, będę obserwował i postaram się to nagrywać i pokazywać. Kociołek ruszył, jest teraz w trybie grzania, jest ustawiony kociołek na sześćdziesiąt dwa stopnie. Można zobaczyć, jak ładnie spaliny zasuwają do góry, powolutku, ale cisną. Podglądniemy go jeszcze teraz, jak się pali w tej początkowej fazie. Wygląda to nawet obiecująco, ale kolejny raz to wygląda obiecująco, natomiast sama fascynacja tym płomieniem z def-, czy pod deflektorem jest trochę mało istotna, bo bardziej istotne jest to, co się dzieje u góry kotła. Teraz nie widać, bo mam lampę wyłączoną, ale później zobaczymy, bo teraz jest czysto. E, płomień jest bardziej skupiony, bardziej rozżarzony jest palnik, że tak powiem, wokół swojej średnicy z tym deflektorem, bo to już nie pierwszy mój deflektor. Ja później może na koniec pokażę moje przygody z tym wszystkim. E, zobaczymy, czy to poprawi, mm, że tak powiem, jakość samego popiołu. No i inne oczywiście parametry. Na razie niech się rozgrzeje.
Kociołek dochodzi do siebie do zadanej temperatury sześćdziesięciu dwóch stopni przy stosunkowo bardzo niskich spalinach. Sam wymiennik nie był czyszczony półtorej tygodnia, więc same spalinki już mnie zadowalają, aczkolwiek zimą wolałbym mieć na poziomie stu dwudziestu stopni. Za chwilę się odstawi, podglądnę go szybciutko, jak to się pali. Jak widać, bardzo fajny, skupiony taki słup ognia. Mam nadzieję, że to widać, że nie ma tu refleksu ani odbicia jakiegoś. No pięknie, naprawdę ładnie to wygląda, ale tak jak mówię, nie ma co na początek się specjalnie tym fascynować, bo zawsze na początku to ładnie wygląda. Oczywiście patelnię można <laughs> regulować góra-dół, no ale wydaje mi się, że to jest teraz taka fajna pozycja, bo wcześniej miałem inne deflektory do próby, do testów, dużo niżej powieszone, natomiast widzę, że ta wysokość ma duże znaczenie. Ok, zobaczymy jutro. Chciałbym już dzisiaj, że tak powiem, skorygować dmuchawę w dół, ale powstrzymam się z tym, żeby mieć jakieś odniesienie do dnia czy dni wcześniejszych. Zobaczę to jutro na tych samych ustawieniach. Tak, drugiego dnia, czyli druga część, jakby to powiedzieć, moich obserwacji tego nowego deflektora, pseudodeflektora oczywiście, bo to jest patelnia powieszona nad paleniskiem. Drugiego dnia zacznę od takiego spostrzeżenia. Taki deflektor dość fajnie wpływa, fajnie albo nie fajnie, zależy jak to woli, na trochę niższą temperaturę spalin, pod warunkiem oczywiście, że kociołek nie jest e, mocno zabrudzony. I druga rzecz, to widać pięćdziesiąt pięć stopni na powrocie. Bardzo y, zwiększa się temperatura powrotu. Maleje ta różnica pomiędzy temperaturą kotła na wyjściu, a na powrocie. Oczywiście wiadomo, że ja mam pompę kotłową y, zabudowaną, niemniej jednak na bardzo niskim, na bardzo niskiej mocy sobie leci, ale ta różnica temperatur jest zdecydowanie mniejsza, gdzieś około pięciu stopni pomiędzy wyjściem z kotła a powrotem. I powiem krótko, niezależnie też od tego, jak mocno jest otwarty siłownik, czyli jak duży powrót zimnej wody jest z kociołka. Na pewno to jest zaleta y, takich deflektorów. Teraz pokażę, jak to wygląda w środku w kociołku. Jest ogień. Oczywiście ustosunkowuje się również do nowego opału, jakim teraz palę, a jest nim Retopal.
Tak to wygląda. Mm, spróbuję to podświetlić lampą. Będzie może lepiej wyglądać. Patelnia już trochę zmieniła, że tak powiem, swoje kolory, ale być może dlatego, że jest okopcona. Niemniej jednak ona się zaraz, może nie zaraz, ale w ciągu paru dni wypali. Góra kociołka jest bardzo czysta. Może ciemna, może czarna, ale jest czysta. Nie ma tutaj okopcenia. Wezmę tylko haka. Momencik. Wezmę tylko haka. Nie mogę podchodzić z telefonem za bardzo teraz do tego kociołka, bo bardzo duży żar z tego bucha. Takie opylenie jest po dwudziestu czterech godzinach. Jeśli o mnie chodzi, to zadowalające, bo to jest do omiecenia gdzieś po trzech dniach. I to by było tyle. Można go podglądnąć jeszcze od dołu. Aha, wrócę jeszcze do góry, bo warto też popatrzeć na to, co jest na palniku po dwudziestu czterech godzinach z retopalem. Widać taką lekką kubkę. Nie jest to kalafior e, szlaki, tylko to jest kalafior takich zlepków delikatnych. No tak się robi przy tych nastawach, bo tak jak również sobie wczoraj obiecałem, nic nie będę zmieniał w stosunku do pracy kociołka bez tego pseudodeflektora, tak to będę nazywał, bez tej patelni. Od dołu palniczek wygląda tak. Słup ognia jest bardzo taki scentralizowany, że tak powiem. Nie jest taki rozdmuchany. Było widać na początku filmu, że jest taki rozdmuchany u góry. E, tutaj jest no taka świeca paląca się. Powiem tak, ładnie to wygląda. E, co do ilości opału, bo nie opału, tylko popiołu, bo też miałem się do tego ustosunkować. Nie wyrzuciłem wczorajszej szuflady jeszcze, ale to pokażę, jak kociołek się odstawi, a będzie to niebawem, bo brakuje mu tam prawie jeden stopień z małym hakiem do tego, żeby się odstawił. Temperatura spalin ładnie rośnie, nie jest zbyt wysoka, wbrew moim oczekiwaniom. Powrót też dalej rośnie, utrzymuje się tak w granicach tej różnicy pięciu stopni. Czujniki temperatury kotła i powrotu mam skalibrowane bardzo nisko. Nie są to zawyżone parametry w stosunku do realnej temperatury tych dwóch współczynników czy czynników. Poczekamy chwileczkę, aż się odstawi kociołek, wyciągnę szufladę i zobaczymy, ile tego popiołu tam jest. Kociołek w tej chwili się odstawił, temperatura jeszcze mu będzie rosła przy spalinach sto dwadzieścia stopni, prawie pięćdziesiąt osiem powrót, no ładnie to wygląda. Generalnie powiem tak, kociołek nie jest w środku, jeśli chodzi o wymiennik, specjalnie czysty, bo tak jak wczoraj mówiłem, półtorej tygodnia nie był czyszczony, ale wczoraj czyściłem czujnik spalin, więc na pewno czujnik spalin nie jest zakopcony i, i nie pokazuje przekłamanej temperatury. E, odstawia się powolutku, płomień maleje. Może coś jeszcze podświetlimy.
Wygląda to ciekawie, naprawdę obiecująco. Podejrzę teraz sobie popiół, jak to wygląda po dwudziestu czterech godzinach na drugiej szufladzie. Nie wiem, jak z ostrością uda się tutaj coś wykombinować. No powiem tak, to jest jedna szuflada od wczoraj do dzisiaj, to jest poprzednia szuflada z dnia poprzedniego. Widać trochę mniej opału i idealnie, że tak powiem, przepalonego. Opał jest przepalony świetnie, natomiast niestety ten nieszczęsny retopal sypie hasiem niesamowicie, aczkolwiek dzisiaj zacznę korygować ustawienia i spróbuję go trochę spopielić, bo jakby to powiedzieć, dmuchawa jest trochę za mocna w tej chwili do niego. Czy mało tego opału jest? Trochę bym chyba może i przekłamał taką informację. Wezmę sobie dłuższego haka i zrzucimy jeszcze to, co tam jest na tym palniku, bo jednak tu trochę tego jest. Dobra, zasypię sobie trochę tutaj kotłownię. Kopczyk generalnie jest bardzo ładny. Wygląda to dobrze, ale obsypany kupą hasia. No i teraz można podejrzeć. No nie, widzicie, jakby to powiedzieć, to co spadło z palnika się rozsypało. Jest to ciepłe, może palcami nie będę robił, ale to jest no taki popiół. Taki popiół z tego retopala jest. Zimą niestety będzie go znacznie więcej, bo teraz jest wiosna. Od jutra przechodzę na autolato. Może też z tym być jakiś problem. Więc tak, co do deflektora. Bo temu w zasadzie chciałem poświęcić materiał. Generalnie tych deflektorów trochę sobie potestowałem przez te dwa miesiące. I tak jak wcześniej na początku mówiłem, zaczynałem z ciekawości od takiej zwykłej pokrywki po puszce z farby. Wyglądało to dość ciekawie. Pozyskałem sobie deflektorek żeliwny, wypukły. Ten deflektorek bardzo fajnie się sprawdzał, świetnie rozpraszał ogień po prostu w górę. Później w miarę, że tak powiem, apetytu pozyskałem sobie, to nie są duże pieniądze, naprawdę, to nie są duże pieniądze na internecie do, do pozyskania, taki deflektorek pseudoceramiczny. Troszeczkę, jakby to powiedzieć, wypukły, troszeczkę wklęsły. Też fajny. Później, że tak powiem, zacząłem kombinować z deflektorami wklęsłymi, ale żeby kupić coś profesjonalnego, to postanowiłem się pobawić z patelniami. Jedna patelnia, ta, ta akurat była stara, bo którą pokazywałem dzisiaj czy wczoraj, to była nowa.
Ta była bardzo stara, wypalona totalnie. Generalnie materiał to jest, nie wiem co to jest, coś ala aluminium, bardzo miękkie. Natomiast nie przepala się w kociołku, tylko że ten deflektorek akurat był, czy deflektorek, ta patelnia była za duża. Ona leciała na pieklorzu i strasznie mi yy, kopciło. Zresztą i bez deflektora, czy bez tej patelni też mi ten yy, opał kopcił. Jeden z internautów, czy oglądających moje filmiki polecił mi taki środek na sadzę. Może nazwy nie będę pokazywał, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Powiem krótko. Sypany prosto na palnik coś to daje, ale sypany do zbiornika niespecjalnie zaobserwowałem efekt, bo, bo i tak sadza była z tego pieklorza. Druga partia pieklorza jest jakaś, to jest ubiegłoroczny oczywiście opał, ale mocno kopcąca. Ten deflektorek bardzo fajny. Oczywiście różne wysokości robiłem i testowałem na tych swoich śrubach, tylko że ciężki. Przy czyszczeniu kociołka czy zamiataniu go śmiatkiem tam od środka, bo co trzy cztery dni trzeba go omieść niestety, żeby sobie poprawić tą efektywność i odbiór tego ciepła na blachy, jest po prostu ciężki. Mm. Dlatego z niego zrezygnowałem. Ten żeliwny był fajny, lekki. Niemniej jednak, no, pokrywki oczywiście nie ma co omawiać, bo to był pierwowzór. Natomiast lepiej sprawują się te deflektory typu patelnia. Dlatego, że testowałem to na Teuro, na Tauronie, na Pieklorzu, no i teraz na tym Retopalu. Retopal niestety jest ciężkim dla mnie opałem, bo to jest Retopal zakupiony i bardzo ciężko wysiedziany przez internet rok temu dokładnie, kupiony luzem, ale jego granulacja jest bardzo duża. Nie odpowiada to, jakby to powiedzieć, tym normom, które gdzieś tam są napisane według producenta. Natomiast pali się, po prostu się pali, tylko że jest bardzo dużo popiołu. Nie ma sadzy, nie kopci specjalnie, no w zasadzie to wcale nie kopci, ale ten popiół jest przerażający. Myślę, że uda się to doszlifować. No i niesamowicie grucha, że tak powiem, w zbiorniku czy w podajniku. Coś mi mówi, że jeśli polecę tym na jesieni, to albo zimą przyszłą, to niestety, ale zawleczki polecą. Kamienia niestety nie stwierdziłem w tej szufladzie, ani w poprzednich. Kamienia nie było, to mogę powiedzieć, że tak powiem, z pełną odpowiedzialnością, chyba że go specjalnie nie znalazłem. Także troszeczkę materiał łączę z, z tematyki deflektora i z tematyki Retopala. Nie ma co narzekać, bo to jest tani opał, znaczy był tani w ubiegłym roku. Więc absolutnie nie narzekam, ale czuję problem. Zalety, zalety tego, tych deflektorów, jakiekolwiek by nie były, no to tak. Zauważyłem, że fajnie to wpływa na temperaturę powrotu, bo jakoś ten płomień jest niżej skupiony palnika, aczkolwiek niespecjalnie ten palnik jest, że tak powiem, dogrzany do czerwoności. Musiałbym się wyłączyć chyba z lampą, żeby to pokazać. W tej chwili może nie palnik, a podajnik. Temperatura mojego podajnika z tym deflektorem przy stosunkowo wysokiej temperaturze powrotu dwadzieścia dziewięć stopni raptem tylko. Zresztą w ogóle mogę powiedzieć, że w stosunku do M-ki nie narzekam na temperaturę podajnika. Moim zdaniem fajnie wpływa na poprawę spalania stuprocentowego, że tak powiem, opału. Co do jakości tego hasia, popiołu, no to oczywiście to jest odpowiednia korekta nastawów czy nastawień sterownika do opanowania. Nie ma tragedii. Czystość w kotle. Czystość w kotle generalnie zależy od czego? Od samego opału i krót, krótki kaszel. Nawet i bez deflektora można mieć zakopcony i zasyfiony kop-, kociołek. Z tym, że tak jak widać, u góry ta płyta szamotowa, ona jest niby czarna, ale ona nie ma żadnego osadu, żadnego pyłu przyklejonego, a bez deflektora ten pył, tutaj zwisają takie wąsy po tygodniu nieomiecenia. To zalety. No a wady? Wady generalnie takie. Kociołek, komora spalania, akurat ta moja szesnastka jest malutką komorą spalania. Staram się dbać, że tak powiem, o tą czystość w tym kociołku, żeby może i ten wykres, który specjalnie tam, jak to inni mówią, nie grzeje, ale ładnie jest, jak ten wykres jest dość fajny. No, utrudnia to generalnie czyszczenie. Taki ciężki deflektor, ten pseudoceramiczny jest ciężki. Ten żeliwny jest dużo lżejszy, ale też ma swoją wagę około jeden i pół kilograma bodajże. Natomiast te patelnie są bardzo lekkie. Więc przy omiataniu to jest tego typu wada. Czy wpływa to w jakikolwiek sposób na mm, zużycie opału? Niestety nie zaobserwowałem ani grama zaoszczędzonego opału. Więc odpowiedzieć sobie każdy musi, czy gra jest warta świeczki, czy warto się w to bawić i tak dalej. Myślę, że tylko chyba i wyłącznie pod kątem poprawy jakości spalanego opału I tylko i wyłącznie po to. Natomiast opału raczej się nie da zaoszczędzić poprzez zastosowanie jakiegokolwiek deflektora. Takie jest moje zdanie. Można sobie poprawić czystość kociołka, ewentualnie poprzez odpowiednie dopasowanie. A na zakończenie jeszcze pokażę Wam hita. Tylko gdzie on jest? Było też coś takiego. Miska do psa. Bardzo du- duża. E, i, I nie wiem, czy nie najlepsza. Nie wiem, czy nie najlepsza. Wysoko podwieszona. Ale no niestety, jak już trzeba było tam oczyścić ten kociołek, to, to praktycznie niemożliwe. A wyciągnięcie tego na gorącym e, piecu no jest kłopotliwe, bo to jest cienka blaszka i, i ona jest chyba jeszcze bardziej ciepła i gorąca niż te na przykład ten ceramiczny, pseudoceramiczny, bo nie wiem, czy to jest praktycznie ceramika, czy to jest coś innego, czy to żeliwo. To by było tyle z moich obserwacji, podsumowania. Ja nikogo nie zachęcam do tego, żeby to stosować, bo generalnie to jest tylko zabawa i, i jakaś tam obserwacja z ciekawości, podglądając innych internautów. Ostatnie dwa tygodnie przed rozpoczęciem palenia retopalem nie stosowałem deflektora, bo nie widziałem takiego sensu. Natomiast ilość tego popiołu z retopalu zmusiła mnie do jakby powrotu do tych obserwacji i szukania innego rozwiązania, czy dodatkowego rozwiązania poza typowymi ustawieniami sterownika. Kociołek, jak widzicie, stoi sobie ładnie dogrzany, przegrzany, można by i powiedzieć, przy niskich spalinach. Będę nadal się tym bawił, ale tak jak mówię, niespecjalnie gdzieś tam namawiam do tego, żeby próbować gdzieś tam się organizować, bo daje to jakieś super, mega dobre efekty. Nie daje efektów żadnych, jeśli, w mojej ocenie przynajmniej, jeśli chodzi o ilość spalonego czy też zaoszczędzonego opału. Na zakończenie jeszcze pokażę króciutko i szybciutko, jak to wygląda e, praca takiego palnika, kociołka z tym pseudodeflektorem, z tą patelnią. Troszeczkę bym ją musiał chyba przesunąć w lewo, bez tej kupy hasia, no, po zrzuceniu. Wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Ładnie skupiony płomień. Podoba mi się to. Talerz jest bardzo duży na tym palniku, więc ten popiół się zbiera, a czas podawania, że tak powiem, jest stosunkowo krótki. I w ogóle nastawy są dość takie specyficzne i dlatego też ich się to zbiera, nie jest to wypychane od razu do szuflady zbyt, zbyt mocno, ale muszę się odsunąć, bo żar z tego leci straszny. Dzięki, na razie.